Hej, mamy dzisiaj premierę zdrapki Portfel Zielonych. Kosztuje ona 5 zł, na dzisiaj mam 3. Wkład 15 zł z jednego punktu. Mam jedynkę, dwójkę i trójkę, czyli po kolei. No to zaczynamy. Oczywiście liczę na jedynkę. Szukamy liczb, albo właśnie też symbol będzie mile oczekiwany. Zobaczymy. 36, 14, 6 i 8 do szukania. Dzisiaj tak nietypowo, bo wcześniej mogłem nagrać, więc z tego korzystam. No i mamy właśnie 3 tutaj rządki, więc będzie więcej drapania. Uwaga, co my mamy? 35, no to obok. 31 nie mamy. 12 nie ma. 7, no pomiędzy niestety. Ale jest 8, więc już coś będzie na pewno. A więc fajnie. Mimo że były oboki i pomiędzy, no to udało się. Więc można powiedzieć, że nie będzie najgorzej. 22 nie ma. 33 też nie ma. 23 nie ma. Patrzymy ostatni rządek. 30 nie ma. 11 też nie ma. 16 nie, 17 nie ma i 21. A więc kończymy tutaj z jedną liczbą, ale przynajmniej jest, więc jedynka się spisała. A jak się spisała? No klasycznie, piątak, no ale lepiej to właśnie tak, niż jakby nic miało nie być. No to przechodzimy do kolejnej z numerem drugim. Ciekawe, czy znajdziemy symbol, byłoby fajnie oczywiście. Liczby też mogą być, aby tylko coś wpadało. A będziemy szukać z 23, 9, 26 i 11. Dużo paproszków się tutaj nagromadziło. Dobrze, patrzymy. O, tu by mogło być 28, niestety nie ma. 20 nie ma. Czwórki nie ma. 12 nie ma. 22 też nie ma.
32 nie ma. 33 też nie ma. 16 nie szukamy. Nie ma. I nie ma. No, symbol pojawi się. 34, 17, 1, 7 i uwaga, 24, więc niestety tutaj pusto. Ostatnia szansa przed nami. Z numerem trzecim, tak jak mówiłam. Takie liczby. 22 niestety nie, było blisko. 11 też było blisko oczywiście. 28, 18, 13. No dobrze. Jest, mamy symbol. Mamy symbol. Ale fajnie, pojawił się symbol. A więc udana premiera. Zobaczymy, co będzie pod tym symbolem. Nawet jeśli piątka, to śmiało można powiedzieć, że udana premiera. 3, 30, 1, 2, czyli nie, i 23. No to patrzymy, co mamy pod symbolem, ale świetnie, że się pojawił. Uwaga. Piątka, czyli mamy zwrocik, ale chociaż pod symbolem. Możecie zobaczyć, jak on wygląda. Jest to, podejrzewam, że karta kredytowa, bankowa, nie wiadomo, o co chodzi. Lotto zawsze te symbole takie wymyśla, ale powiedzmy, że pasuje do tematu. Chociaż powinny być banknoty zielone. No to tak, zapraszam do podsumowania. Te dwie okazały się tutaj z wygranymi. Ta jedna była przegrana z numerem drugim, więc tak pomiędzy tutaj jest jedynka wygrana 5 zł i trójka też 5 zł, tylko tyle, że pod symbolem. A więc wkład był 15 zł, udało się uzyskać 10 zł, więc 5 zł na minusie. Co prawda minus, ale uważam, że dosyć udana premiera. Zawsze mogło być minus 15, no i zawsze mógł być też plus, wiadomo. No ale dobrze, że coś wpadło. Mam nadzieję, że Wam się miło oglądało. Jeżeli tak, to pamiętajcie o łapce i zostawieniu subika. Życzę Wam miłego dnia. Pa!